Z przygód instalatora tu mamy taką ciekawą inwestycję. Klient kupił sobie zabytek. No i ten zabytek sobie remontuje. No oczywiście konserwator zabytków już tutaj swoje zrobił. Mamy pomieszczenia rzędu 70 metrów na dole i 70 metrów na górze. I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że klient ma jeszcze jeden fajny pomysł. Ponieważ jest to zabytek, no nie może za bardzo tutaj przerabiać wszystkiego, a chce zwiększyć powierzchnię domu. No i uwaga, tu będzie stała druga część domu, też około 70 metrów. Pomysł jest, aby połączyć dwa obiekty ze sobą, jakąś antresolą, a następnie zasilać wszystko z jednego miejsca. Z pomocą przyjdzie nam szafa Easy Fast, która zajmie maluteńko miejsca, i pompa propanowa R18. Musimy ją tylko zmieścić jeszcze gdzieś tutaj, ale to chyba będzie najmniejszy problem. No także tematy coraz ciekawsze, pomysły klientów <laughs> coraz lepsze, my je realizujemy. Jeszcze raz Wam pokażę miejsce, w którym będzie stał dom. No, to trzymajcie się i trzymajcie kciuki.